Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Cztery.
Zapal, zapal, zapal i zamknijcie wtedy. Okej, ciach.
Już tak?
No.
Ręka.
Tam przyczyn, bo tam jest ten.
Dobrze.
Żeby nam się tutaj nie zapaliło to.
No, to by było fajne. To był hit, hit sezonu.
Wilgotność jeden procent. cztery.
Tylko żeby szczelne było, nie? O, Iza, tak, przytrzymaj.
A rośnie wilgotność.
Oj.
Dobrze, ma rosnąć.
Niech rośnie lepiej.
Temperatura się nadal.
Popatrzcie, widzicie, y, y, na butelce para się osiada, czyli punkt rosy został
Temperatura stan.
Ej, kurde, trochę krzywo zrobiliśmy tą butelkę.
przekroczony, tam jest tam para taka, dobre, dobrze.
Ciekawe dlaczego.
Zobaczcie, będzie się skraplała później.
trzydzieści pięć procent. A ile musi być procent, żeby zgasła świeczka?
Nic tego.
Niech rośnie. sto procent to będzie.
No i Paweł.
To to na pewno nie będzie tlen ogień.
Ej, ten stoper jest niepotrzebny, bo tutaj też leci.
To już się kameruje.
Żeby się to tu nie podpaliło.
No, chyba nie.
Kiedy zobaczycie zgaść? Ale widać dobrze parę.
No to...
Widać?
No.
Ej, dźwięk się wyłączy, nie?
Ej, a to, to świeczka zgasa?
Ej, zgasa! Gaśnie!
Dobrze, no ma być tak.
Ej, a zacznij później stoper, żeby czas zmierzyć.
Dobra.
Czekaj, jeszcze nie zgasła.
Jeszcze nie.
Do tego gwizdka.
Yeah.
A po trzech, czterech minutach miało się zrobić.
Nie, po trzech, czterech minutach mamy zakończyć doświadczenie.
Do gwizdka albo do środka, jak lepiej ci.
Zgasaj.
A jak do środka wstawię tam, to może się o ściankę zablokować.
To już czterdzieści pięć procent.
Bo tam jest ten, tam jest...
Uwaga!
Zgasło.
Nie zgasła jeszcze.
Nie, a jeszcze nie zgasła. Teraz.
Jeszcze nie.
Zgasła Iza.
I tam jeszcze dwie, trzy minuty.
Jest.
O, teraz.